Dzisiaj był wyjątkowy dzień, bo moja BFF zrobiła boostera i kupiła promocję na wszystko, więc kupiła mi listę i in tam rzeczy i jeszcze dostałam od niej 6 pozdrowień. Pokażę wam teraz prezenty. Bardzo ci dziękuję, Oliwia, za to wszystko THX. Teraz ubierzemy się tak samo jak ona.
All we had was just one summer. Two.
Hey, if you ever want to live it all, if you ever want to lose control, live it all, escape so far away. Maybe then you'll think it is okay. But I'll tell you how I see it now.